Hi YouTubers, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem DG i dziś gotujemy ze składników z waszej lodówki. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, staramy się ugotować jakieś dania nie tylko ze składników z waszej lodówki, ale przede wszystkim z waszej kuchni. I dziś mam trzy wersje na jajecznicę. Z tych trzech komentarzy, które gdzieś tutaj będą się wyświetlały. Co tu dużo opowiadać, zaczynajmy. Okej, to może zaczniemy od pierwszego sposobu. Potrzebujemy boczek. Boczek jest najważniejszy. I pokroimy boczek drobno, ale oczywiście na początku pokroimy cebulkę. Zeszklimy tą cebulkę na patelni, a później dodamy boczku. Myślę, że to już jest sporo na 2-3 jajka. Moja żona zawsze wybiera w sklepie takie jajka z wolnego wybiegu i zawsze uważa na to, żeby tutaj zerówka była z przodu. Nam się masełko rozpuszcza i w międzyczasie oczywiście pokroimy sobie boczek. Wrzucamy cebulę. Zostawimy ją tak, żeby się ładnie zeszkliła. Doprawimy trochę jajka. Solą i pieprzem oczywiście. Rozwalimy jajka tak ładnie. I zaraz wlejemy całość do patelni. I dodajemy boczek. Zmniejszymy troszkę ogień, żeby nam się tutaj boczują nie przypalił. A oczywiście ekspertem od jajecznicy jest kto? Nie wiecie, kto jest ekspertem? Moja żona jest ekspertem od jajecznicy. Przecież powiedziała mi to tak, żeby nie było, że ona mówi, jak nie powiesz tego na wizji, to ja wskoczę na antenę i powiem to sama. Dobra. I teraz, moi drodzy, cały czas mieszamy. Ja zawsze lubię taką średnią jajecznicę, taką właśnie jak ta, żeby nie była za sucha. Super. Trochę zielonego. I sypiemy ładnie na górę. Pięknie to wygląda. Więcej tego szczypioru. Drugi sposób jest o wiele szybszy. Zrobimy teraz taką kremową jajecznicę. Bardzo prosty. Oczywiście potrzebne nam znowu jaja. Pokroimy sobie też pomidorka na drobną kostkę. Umyjemy go ładnie. Wykrajamy środek. I teraz pokroimy go w plasterki, a później w kostkę. I całość do jajek. I dodamy troszkę mleka. Nada nam to oczywiście taki kremowy smak. Oczywiście najważniejszy składnik, czyli sól i pieprz.
I wszystko mieszamy. Oczywiście jajecznica, wiadomo, na maśle o wiele lepiej smakuje. Ok, wlewamy całość na patelnię. Hac. Super. I oczywiście, moi drodzy, pamiętajcie, żeby cały czas mieszać. Super to wygląda, pięknie pachnie. Możecie to bardziej podsmażyć na jednej stronie, zrobić z tego omlet, jak wolicie. Teraz całość do miseczki. I żeby to idealnie wyglądało, to jest nam potrzebny taki zielony touch, czyli parę listków świeżej bazylii. Moi drodzy, studenci zazwyczaj jedzą tylko jajecznicę, więc to jest szybkie, idealne jedzonko dla studenta. Jajka zawsze są w lodówce, mleko pewnie też, oczywiście pomidorki, no w każdej kuchni, tak? Teraz oczywiście wersja na bogato. Kabanowski. Potrzebujemy oliwki. Weźmiemy papryczkę chili, ale tylko trochę, żeby było jednak na ostro. Pomidorki do tego koktajlowe, instagramowo będzie, no i oczywiście jajka. Rozgrzejemy troszkę masełka na patelni. Nasze kabanowski wyciągamy, pokroimy na drobno. Cebulka na patelnię. Oliwki też pokroimy na drobno. Do tego pomidorki koktajlowe. I wrzucamy całość na patelnię. Hac. Wszystko nam się tu pięknie podsmaży. Troszkę tej papryczki. I mieszamy wszystko dobrze. 2-3 jajka. Oczywiście jajka doprawiamy też solą i pieprzem. I teraz pięknie zalewamy całość. Troszkę chcemy, żeby nam się to ścięło, żeby była bardziej sucha. Ale to będzie dobre. I ostatnia wersja jest gotowa. Pięknie to wygląda. Przede wszystkim pięknie pachnie. To co, bierzemy się za jedzenie. Ta jest bardzo dobra. Bekon. Bekon będzie idealny. Ta jest jednak lepsza. No i klasyczna z pomidorkami i mlekiem. Taka kremowa. Nie, jednak wybrałem tą na bogato. Moi drodzy, jeżeli odcinek wam się spodobał, to koniecznie dajcie łapki w górę. Dajcie znać w komentarzach, jakie produkty macie w lodówce albo w waszej kuchni, a my postaramy się oczywiście nagrać coś w kolejnym odcinku z waszych produktów. No to co tu dużo gadać, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żeby śledzić nasze filmy. To już chyba by było tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro DG!